Siema wszystkim, witajcie. Poniedziałkowy poranek z koło 8. A ja znowu na muchóweczkę. Zobaczymy, co się będzie działo. Wczoraj wieczorem byłem, ładne wzdręgi brały. Mamy chwilę czasu, to porzucamy. Co będzie, to się okaże. Już słońce pali, więc ryba zaraz powinna do powierzchni wychodzić. Biały robak i miotamy. Żeby było pięknie brania widać. Siedzi, zobaczcie, jest. A, spadła. Uff. Wczoraj ładne wzdręgi brały, naprawdę duże. Powiem wam tak, że już się ładnie nauczyłem rzucać. Nie robią mi się węzły na żyłce, ani na sznurze. A to właśnie dużo mówi o technice rzutu. Gdy się robią węzły na żyłce, na przeponie. To jest chwila 5 przed tym najgorszym upałem, który zaraz będzie i ryba ucieknie na głębinę. Dobra, dwa robaki są. Siedzi. Widziałem, jak pięknie zebrała. Wzdręga. Ładna, piękna wzdręga. Na muchóweczkę. Piękna sprawa. Ale ładnie zażarła, zobaczcie. Głęboko. No dawaj. A, ładnie, bo w kącik. Głęboko, ale w kącik. Także nic jej nie będzie. Pyk. Buziaki do wody. Pięknie mi już rzuty wychodzą, tak mi się to podoba. Wy tego nie dostrzeżecie, jest branie, siedzi. Ja ledwo co tą żyłkę na wodzie widzę, to wy tym bardziej nie będziecie jej widzieć. Ładna, zobaczcie, no ładne wzdręgi, kurde. Naprawdę ładne wzdręgi biorą. No chodź tu, chodź, chodź, chodź. Piękna wzdręga. Elegancko, przepisowo zapięta. Dobre zacięcie. Ładna, patrzcie, jak dłoń. Zobaczcie, ładna wzdręga.
Dobrze wiedziałem, żeby teraz z ranka przyjść, póki nie ma upału. Ach, poprawimy robaczka, jeszcze można na niego połowić. O, tego nie lubię w muchówce. Jak się delikatnie szczytówą zawali, to potrafi się sznur naplątać. I wtedy jest... O, dobra. Nie widzę żyłki. Wtedy trzeba sznur obserwować. <clears throat> Może być agresywne branie i wtedy po sznurze będzie widać. Czasami bywa tak, że weźmie i stoi w miejscu, nawet nie płynie pani, tylko łyknie sobie. O, siedzi. A, ale pięknie wzięła. Ale ładna. Kurde, piękna wzdręga weszła. <laughs> Ale zabawa, słuchajcie, na muchówkę to jest coś niesamowitego. Ale ładna wzdręga. Kurde, zobaczcie, kolejna jak dłoń. Ja piórkuję. Masakra. Oddawaj haczyk. Ja chcę jeszcze połowić. Okej, do wody. <laughs> Ale zabawa. Słuchajcie, z mikrojigiem takiej zabawy nie miałem. A też się fajnie łowi. Też polecam na mikrojiga. A, spóźniłem się. Uff. No, zeżarła. A to jędza. Smacznego. Takie łowienie to ja kocham. Ach. <laughs> Ochlapała mnie jędza. Dawaj ten haczyk, łapie mi się buziaczek. Widzę kamerę trochę do góry. O. O, to było idealne. Branie, siedzi. Ole malutka, jeny. Ole, zobaczcie, co ja złapałem. Ale ogryzek. Jakbyście chcieli wiedzieć, czemu czasami nie bierze szczupak, czy okoń, czy co innego. On woli taką drobnicę czasami pogonić. Jest tak malutka rybka, że hej. Jest taki okres, że tylko na takie łupie. Dlatego wtedy obrotówki działają elegancko. Jest taki miesiąc, gdzie szczupak na obrotówki elegancko bije, bo na drobnicy właśnie żeruje.
O, bez dotknięcia. Zobaczmy tam. Siedzi. Ole, ole muruje, ole muruje. Aha, no bo w zielu weszła. Patrzcie, jak się zabaleroniła. Ona jest podhaczona? Nie, myślałem. Elegancka, też ładna. Też ładna wzdręga. Kurde, ten haczyk jest za mały do moich palców. Kurde, no jakaś drobnica musiała podejść. No nie mogę jej zaciąć w ogóle. Widzę wybrania elegancko. Nie mogę jej przyciąć. Jakaś drobnica musiała wejść. Wczoraj też krąpie ładnie chodziły. No ale jakoś się w miarę zacinałem. Może dzisiaj właśnie krąpia nie mogę zaciąć. Krąp ma to do siebie, że potrafi... O, ale sobie wbiłem haczyk, słuchajcie, o już. Że potrafi wziąć z nienacka i nie zaciąć się. O, ale no pięknie prowadziła. No normalnie cały sznur zebrała. Widziałem, jak szedł. Nie mogę ryby zaciąć. Musiała jakaś drobnica mega podejść. A robaczki mają to do siebie, że bardzo powolutku sobie opadają. Nie mają żadnego dociążenia. Jedynym dociążeniem jest haczyk. I one same sobie. Uff, ale gorąco już się robi. Co nam tak zżera? No nie dzierżgaj się. Zobaczcie. Mówiłem? Krąpie weszły.
Trzeba czekać z zacięciami po prostu. Nie jak od razu łup, tylko chwilę poczekać. Widzicie? O, ale ładna. Ale ładna. Chodź tu, chodź. Ale ładniejsza. Ole, zobaczcie, jaka wzdręga piękna. Ja pierdzielę, słuchajcie. Z 20 cm jak nic ma. Ładna wzdręga. Ja pierdzielę, zaraz wam pokażę. Ale ładna. Oddawaj haczyk. Zobaczcie. Kolejna ładna wzdręga. Naprawdę zabawa jest niesamowita. O, tu se płynęła teraz koło kładki. Ja pierdzielę, ładna wzdręga. O! Od razu zebrała, od razu. Gdzie w to zielo? O. No dawaj. Wyplącz mi się z tego. O, co to jest? Płoteczka. Moi drodzy, płoteczka. Chyba na zielo rzuciłem. A raczej na pewno. O, ale ładna. Gdzie? Ale wyczekałem ją. Ale ładnie zebrała. Ale wielka. Na razie największa. Jaka wielka wzdręga. Ja pierdzielę, nie widzę was. Czy widzicie dobrze ją? Zaraz ją przymierzymy do ręki. Jaka, kurde, wielka wzdręga.
Ja pierdzielę. Zobaczcie. Zobaczcie. O, czekaj, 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 czekaj. Odepnę cię. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja pierdzielę. Przymierzymy do wędki. Jedna z największych dzisiaj. Odtąd dotąd. Nie widzicie. Do góry. O, czekaj. O, ufajdała mnie. Zobaczcie. Odtąd dotąd. Do połowy rękojeści. W domu zmierzymy. No, piękna. Piękna, ładna wzdręga. Leć. Popłynęła. Umyjemy rączki. I obserwuję końcówkę sznura. Tam, gdzie się zaczyna łączyć z żyłką. Tam fajnie widać takie kropeczki, jak ona wchodzi do wody. Fajnie jak ryba bierze, to tak ciągnie. Widać ruch. A, ciekawe, czy to widzieliście. Zobaczcie, no kurde, drobnica jakaś widocznie. Pewnie krąpie znowu. Obcyskały mi już robola. Znowu chwilę trzeba przejść, aż weźmie porządnie. O, damy jej chwilę, damy jej, bo widzę, już branko było. Idzie, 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 ciągnie, zobaczcie, jak ciągnie sznur, zobaczcie, jak sznur skręca. Ciekawe, czy to widzicie, jak sznur chodzi. Widzicie? Trzeba jej chwilę dać. Nie zacinamy w te tempo. Zobaczcie. Kolejna ładna wzdręga. Może już nie taka wielka jak tamta, ale jest ładna. Wzdręga to jednak wdzięczna rybka. A też potrafi do ładnych rozmiarów urosnąć. Piękny, rzut przepisowy wręcz. Branie, patrzcie, patrzcie, widzicie? Drobniczka. Ajajaj, w krzaczory wpadło. Dobra, odzyskałem z robakiem.
Branie. Siedzi. O, gdzie tam, gdzie tam, gdzie tam. Ale fajnie ją zamurowała. Ładna, ładna kolejna wzdręga. Ole ładna, taka sama jak tamta. Ja pierdzielę, jaka wzdręga. O, zobaczcie, do góry nogami, ale o, ty, ty, ty. Czekaj, czekaj, czekaj. Wyszalej się, no wyszalej się, wyszalej. No już się odpinam. No dawaj haczyk. W górną wargę, elegancko. W te tempo ją zacięliśmy. Trzeba jej chwilę dać, żeby szła. Nie zacinać od razu. Branie. Uspokoiło się. Branie. Idzie, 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 idzie. Ciągnie sznur, zobaczcie, ciągnie sznur. Zobaczcie, jak sznur skręca powolutku. Widzicie? Teraz patrzcie, jak zbiera sznur. O. I po braniu. Wtedy jakbym zaciął, to by było. Pięknie, tam gdzie chciałem. Tutaj już żyłki nie widzę, tylko sznur. Więc trzeba obserwować sznur. Jak będzie ładna ryba, to od razu sznur będzie iść. Idzie, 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 idzie. Widzieliście? Nie jest duża, ale jest. No dobra, już, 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 już. Ale zażarła. Mała wariatka. Pięknie. Tak jak chciałem. Idzie już, patrzcie, już ciągnie sznur. Już było branie. Idzie, idzie, idzie. O, w zielo weszła. Wyciągnę ją, wyciągnę ją. O, z panierką. Zieleninka się od razu zrobiła. A, już. Już jest nasza. Też ładna. Oż ty w mordę, tylko mi tam nic nie naplącz. Gdzie ty jesteś? Już się wypięła. Tylko trzeba ją teraz wpadła do wody. Parę rzutów będziemy spadać do chaty. Roboty dużo w domu, ale na godzinkę wyskoczyć fajnie było. Pobawić się.
Malutka. Ale jest. To płotka. I to płoteczka. Piękny rzut. Branie. Ryba da... O, w zielsko weszła. Kij jak sięgnie. Może już jej nie być. Mhm. Uratowała się. Cwaniara. Branie. Chyba że to z powierzchni. Nie, jest branie. Nie, jednak nie. A jednak. Kurde, w te zielsko włażą. Ładna. Ładna wzdręga. Z powierzchni zebrała. Nie byłem pewny. Jak zażarła? Jakoś tak dziwnie. Dobra, jest. I robaczki, wszystko jest. Dawaj haczyk. Zielo weszła. Dobra, mam ją. Zamotałem się z palcami, wiecie? Ale idzie w zielo. Do słoików by narobił już. Za słabo zaciąłem. Tylko się zabłysnęło. O. To będzie ładny rzut. Słyszałem po sznurze, jak pracuje.
Tylko, ale jakaś malutka. Ale jest, o, zobaczcie tam jeszcze. O, siedzi. O, ale drobnica straszna, dlatego wiecie. Nie pierdzielę. Zobaczcie, jaka malutka jeszcze weszła w zielo. Telefon jest znowu za nisko. Co to? Kleja. Nie myślałem. No jak nie, jak tak, ukleja. Już wiemy, co nam tu tak wyżera. Dobra, to się zmywać do chałupy. Dobra, moi drodzy, będziemy kończyć. Dziękuję, że spędziliście ze mną miło czas nad wodą przy muchówce. Mam nadzieję, że Was zachęcę w ten sposób łowić tak, bo to naprawdę są fajne emocje, zwłaszcza jak jakaś ładna ryba weźmie. Bo trzeba umieć jednak ją też prowadzić przy holu, żeby nie zostawić jej za dużo luzu. No widzicie, trzeba pilnować, żeby nie weszła w zielsko i inne zaczepy, bo jak widzieliście, parę razy straciłem rybę, ale było fajnie. Cieszę się, bo treningi opłaciły się. Także z tego miejsca chciałbym z wami się pożegnać i zapraszam Was do subskrypcji, komentowania i lajkowania. Hejka!